Dobra, dobra, szybko. Łapy, łapy, kasa. Dawaj kasę. Dawaj kasę, szybko. Już. Dobra, dobra. Łe! Co ty?
Nie się. Schowaj to. Stary.
Nie, bo mnie policja goni.
Schowaj.
Nie mogę.
Cho- Chowaj tego gnata.
Nie mogę.
O, co się dzieje?
Nie celuj do mnie.
Nie celuj w niego!
Na wejście.
O kurde, kurde, stary, co tam się stało? Czym on do ciebie celował?
Ja nie wiem. Chodź zobaczyć do środka, bo ja słyszałem jakieś krzyki i strzały w środku.
No ja też, ja słyszałem tłuk butelek. Nie, zobaczmy.
A gdzie jest sprzedawca?
Zobacz, tam są powywalane butelki.
No to jest...
Tu, o, pl- jest jakaś plama, zobacz, za ladą. Czerwona.
Na zapleczu też nikogo nie ma. Jest tylko safe. No ale...
Nie wiem, ale ja tutaj widzę porozwalane butelki, stary.
Ja nie będę, ja nie kradnę, więc ja nie biorę. Więc znaczy, chociaż skoro nie ma nikogo, no to co, co nam zabroni, co, co, co nam zabroni wziąć jedno piwerko?
No to nie wiem, no to sobie... No dokładnie.
Dobra. Chodź stąd, bo to... W ogóle jak ty się nazywasz?
Dawid.
Ja jestem Lucas. Lucas Marcs.
Dobra. No weź może daj mi numer telefonu, to będziemy w kontakcie.
Dobra. E, pięć pięć pięć
Dobra.
cztery dwanaście osiem trzy dwa.
No, no, no. Dobra, mam cię zapisanego.
Dobra.
Dobra, no to jesteśmy w kontakcie.
Będziemy w kontakcie, no. Siema.
No.
Ej, stój! Stój! Wracaj tu! Wracaj tu, śmieciu!
Nie.
Czemu obrabowałeś tam sklep?
Nie, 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 nie.
Stój!
Ej, bo tu wyjścia nie ma. Broń, broń, broń. Co ty chcesz?
Dobra, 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 dobra. Wytłumacz mi tylko, czemu obrabowałeś tamten sklep.
Potrzebuję kasy.
Na co?
Na operację mamy. I co?
Aha. No. Trudna sytuacja, stary.
I, i lepiej ci z tą informacją?
Naprawdę szkoda mi, ale nie, nie musisz sobie z, nie musisz sobie z życia robić błota, nie?
Nic nie poradzisz.
A jak mam inaczej kasę zdobyć?
Odłóż. Odłóż tego gaza, stary. Odłóż. Naprawdę, m- możemy ci pomóc. Nie trzeba. Nie, nie trzeba po prostu, nie trzeba robić sobie z życia bota. Wystarczy tylko poprosić i...
A jak mam kasę inaczej zdobyć? Powiedz mi.
Jak masz na imię?
Lewi.
Ja jestem Lukas. Miło cię poznać. Możesz mi podać swój numer, możemy być w kontakcie i po prostu najwyżej jakoś się zgadamy, nie? Będę mogę, mogę ci dać hajs trochę, bo też mam trochę, ale nie za dużo, ale będę mógł ci pożyczyć. Na operację mamy.
No dobra.
To podaj mi numer.
sześć pięć cztery zero jedenaście czterysta dwadzieścia trzy.
Okej. Dzięki. Więc b- będziemy w kontakcie, naprawdę. Nie musisz sobie z życia robić błota. To wszystko było niepotrzebne. Więc pamiętaj, jak, jak będziesz potrzebował pomocy albo czegoś, to możesz
Mm. Dobra, w razie czego się odezwę. Siema.
do mnie zadzwonić. Cześć. Trn. Trn.
Halo, halo? Halo?
Trn. Halo? No siema. E, siema, ty jesteś Dave, nie?
No, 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 tak, tak.
Dobra, e, ja ogólnie w tej sprawie, pamiętasz jak e, pod tym sklepem ktoś go obrabował, nie?
No, coś mi świta.
No, no to tamten ziomek, to on potrzebuje hajs na operację, nie? Mamy.
No to s- przykro mi to słyszeć, nie wiem, możemy mu jakąś spróbować pracę ogarnąć?
I no może, no możemy mu pomóc, nie?
No,
Więc chcesz się gdzieś spotkać?
no możemy. To może pod tamtym sklepem, który obrabował.
Dobra. No dobra, to dawaj.
Dobra.
No siema.
Siema.
O, siema.
O, siemano.
Siema. No chodź, chodź, po, i chodź, idziemy się przejść, ja mu- muszę z tobą pogadać.
Dobra.
No i to ogólnie wyglądało tak, że jak ty se poszłeś, nie?
No,
To ja go spotkałem i po prostu goniłem go, nie?
no.
I po drodze jak, yy, jak po prostu nie miał gdzie uciec, to po prostu wszystko mi wytłumaczył. I mi się wydaje, że jakoś we dwójkę możemy mu pomóc. To będzie takie, wiesz, najlepsze wyjście.
No, wydaje mi się, że też to będzie dobrze, żeby mu pomóc, żeby tam jeszcze więcej sklepów nie rabował.
Tak, jakbyś...
A ja dla jego dobra będzie, żeby jeszcze do paki nie poszedł, a żeby matkę uratował.
No właśnie. Możemy, po prostu, że możemy się jakoś z nim zaprzyjaźnić, nie?
No, jakąś pracę możemy ogarnąć wtedy.
I będzie jakby łatwiej. No możemy mu za- załatwić pracę, bo tu też, wiesz, chodzi o życie jego matki.
No, to możemy, to może weź mu zadzwoń i najwyżej coś się ogarnie.
To poczekaj chwilę, stój tu.
Halo? Drn, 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 drn.
Halo?
Halo? O, siema.
No, cześć.
Y, chciałbyś się z nami spotkać? Mamy dla ciebie propozycję.
No mógłbym, ale nie mam za dużo czasu. Gdzie i kiedy?
Nie masz? A nas, nie, nie miałbyś na pewno chwilę? Przed tym sklepem, wiesz, którym nie?
No mam chwilę, a a przy tym na pewno.
No to... Tak, na pewno. Albo, wiesz co, tak trochę dalej, na moście.
Nie, gdzieś indziej lepiej.
Na moście, na moście.
Dobra, zaraz będę. Dobra, zadzwonili, spotkam się z nimi. Ciekawe, co oni chcą.
O, siema.
No siema, stary.
No siema, no.
No, mamy dla ciebie propozycję.
Co tam?
Możemy, możemy ci znaleźć pracę, tylko że wiesz. Yy, ja mam taką jedną propozycję, on też. I ja mam taką trochę bardziej ryzykowną, ale taką... Może, może nam się to udać, albo nie. No, mogę ci zaproponować pracę dealera. Ja już kiedyś byłem dealerem i sprzedawałem narkotyki, więc mi to, mi to wyszło na razie na dobrze, na dobre. I to jest moja propozycja. Ja jego teraz wysłuchaj.
Ja wpadłem na pomysł, że na przykład, nie wiem, znale- byśmy znaleźli jakiś domek schludny na wynajęcie i tam na
Posłuchaj.
No.
przykład byśmy te narkotyki produkowali. Byśmy mieli taką bazę własną,
Dobra, ale kto ogarnie zasoby do tego?
żebyśmy mieszkali razem, nie?
Wszystkie potrzebne nam substancje.
Mam kontakty.
Dobra. Wchodzę w to.
Chodzisz to?
Dobra. No to najwyżej spróbujemy tutaj z Lukasem ogarnąć miejsce na zamieszkanie i najwyżej się skontaktujemy z tobą.
Piona. No, skontaktujemy się z tobą.
Dobra. Czekam na telefon, siema.
Dobra, siemano.
Halo?
Halo? O, siema.
No, co tam? Siema.
Y, stary, wynajęliśmy apartament i no my już trochę, trochę mieliśmy bachów, bongo i czy wpad wpadasz do nas?
No. No mogę wpaść zobaczyć, no. Dobra. To weź mi podleć lipineskę i zobaczę.
Dobra. Wysyłam.
Pojedziemy zobaczyć ten biznes. Ciekawe, co oni wymyśleli. Jak jeździsz, debilu? Co muszę na lepszy pojazd nazbierać, bo ten skuter to jest...
Drn, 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 drn.
Halo, jadę!
Halo, halo?
No, jadę już.
Ej, cho- stary, gdzie już jesteś?
Blisko. Jestem przy jakimś y, banerze y, Going Cheap. Jestem przy... Już przy jakimś domu jestem. B M X tutaj stoi na zewnątrz.
Dobra, dobra.
Dobra, wchodzę.
To, to dawaj, to wbijaj. Dzwoń do dzwonka, ja cię wpuszczam.
No, dzwonię, dzwonię. Stary.
Siema, stary.
O, siemano.
Siema, siema.
Siema. Ogólnie patrz.
Co to tak siwo?
Tutaj y, wyna- wynajęliśmy ten apartment. No i stary, słuchaj, my mamy taki pomysł, że będziemy wkłady do bongo, nie?
No.
Produkować.
Wkłady do bongo. To chodzi ci o...
Tak.
o Maryśkę.
Będziemy myśleli. Tak.
No dobra.
Tak, tak.
Pasuje mi ten biznes.
Co?
A jak wy to chcecie rozprowadzać?
Chodzisz w to? No normalnie, będziemy po prostu. Kto będzie chciał, ten będzie pisał. Wiecie, po prostu yy, dostarczymy do niego paczkę.
Albo ja mam pomysł, że będziemy mogli to na ośkach rozprowadzać.
No. Tak też można. Yy, najlepiej mamy pierwszy towar, ale musimy. Nasz pierwszy towar, yy, który do nas szedł, podjebali. I musimy do nich jechać i im to zajebać.
No.
To co, jedziemy, nie?
Jedziemy.
No, chyba musimy.
Idziemy, chłopaki.
To jedziemy.
Idziemy po nasz towar.
Musimy wyjaśnić porachunki.
Dobra, jedziemy. Wsiadajcie. Ja se z tyłu siądę.
Wsiadajcie.
Albo do przodu, czekaj. Weź wyjedź.
Wsiadaj. A.
Czekaj, ja wam już zaznaczę.
Policja.
No nie, no trzeba to
Ja mam znajomości, panowie, zaraz nie
Psy, chłopaki.
wyjechać.
będę tej policji. Ja mam znajomości.
O. Dobrze, chłopaki, no to jedziemy, nie?
Jedziemy, jedziemy.
O.
Idziemy wyjaśnić.
A mają tam jakieś bronie, czy co?
Co robisz, pacanie?
A mają tam jakieś bronie, czy coś?
A więc przy okazji, jak będziemy tak trochę dłużej jechać, to możemy się poznać tak bliżej, nie?
No.
No, ale ja się pytam, czy mają tam jakieś bronie, czy coś w tym.
Skąd, skąd, jak, z jakiej części jesteście Los Santos?
No ja ten. Ja się wychowałem tam na tych osiedlach całych.
Ja jestem, ja jestem z południowej części. Ja jestem z Sandy Shores.
No, no to tam też czasami jeździmy.
Ja jestem z Paleto Bay.
A ty? Skąd jesteś?
Paleto. I co, jesteśmy na miejscu, nie?
Dobra, chłopaki, idziemy wyjaśnić. Ja, chłop, ja chłopaki, nie mam gnata, więc... Ktoś ma?
Ja mam.
Ja mam... Ja mam
Dobra, to dawaj, idź.
Dobra.
nożyk taki.
To ja tam wchodzę.
Idź, my tu, my tu na ciebie poczekamy, idź. Zobaczymy. Chodź, wsiadamy do auta już od razu.
Dobra.
Dobra, to żeby się tam nic nie stało.
Z buta wejdę. Dobra. Zaczynam. Dobra. Zdjęty jeden. Kurde. Kurde.
Jak stary, udało się?
Udało się.
Udało ci się?
Ta, nie żyją wszyscy.
Wyjaśniłaś ich, czy nie?
Dobra, wsiadaj jak najszybciej, stary.
Co mówisz? Dobra, idziemy.
Pieprzamy.
Jedź, jedź, bo tu zaraz policja się zjawi. Pewnie szeryfi zostali zawiadomieni już.
O, to dobrze.
Szpaczka.
Dobra. Ja idę się drzemnąć.
Szpaczka z Marichą.
Jak dojedziemy, to... To mnie obudźcie.
Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze.
No.
Mam nadzieję, że żadnych ataków na nas nie będzie.
No miejmy nadzieję, ale jak zaatakowałem ich dziuplę, to wiesz.
Zresztą jutro się zobaczymy.
Może być różnie.
A.
Oni tam mieli zapasy kilkoroczne, więc... Trochę się...
No sporo tego mieli, nie powiem, że nie.
Ale przynajmniej kasy trochę za to do... ten...
Kurde, a mogliśmy coś tam wziąć.
Będzie.
A, dobra.
Dobra. Czy chowamy się do...
Nic, nic.
Dobra, to idziemy.
Siadamy.
O, no to musimy sobie usiąść, że jestem taki wykończony, nie?
Dobra.
O kurde.
Ale mnie nogi bolą.
No i jakie mamy plany dalej?
No.
To wydaje mi się, że następne plany to